Grzegorz, przegrywamy w rywalizacji o brąz 0-2. Co musimy zmienić w naszej grze, żeby spróbować nawiązać walkę z GKS-em Tychy?
Zacząć grać konsekwentnie tak, jak to było z Oświęcimiem. Myślę, że już mecze z Jastrzębiem były takie niezbyt po naszej myśli i też to nie była do końca nasza gra, bo możemy zwalić na skuteczność, ale skuteczność się bierze od koncentracji, od motywacji przed meczem, także to jest na pewno nam potrzebne. Wczorajszy mecz pokazał, że nie byliśmy w ogóle gotowi na tą rywalizację, także dzisiaj była duża zmiana pod tym względem, ale Tychy to nie byle jaki przeciwnik i myślę, że musimy dużo więcej włożyć od siebie, żeby wygrać z nimi tą rywalizację.
Czyli wychodzisz z założenia, że stać nas na to, żeby faktycznie jeszcze powalczyć.
No, dokładnie tak. No, pokazaliśmy nieraz, że potrafimy grać bardzo dobrze, bardzo skutecznie, wygrywać z każdym, także Tychy to nie jest przeciwnik spoza naszego zasięgu i uważam, że jesteśmy w stanie wygrać tą rywalizację i tylko potrzebne jest dużo wiary w zwycięstwo i zaangażowanie na lodzie.
Na pewno pomoże nam, szukamy pomocy gdziekolwiek, ale na pewno pomoże nam bardzo powrót na naszą taflę.
Myślę, że tak. No, dobrze wiemy, że z Tychami jednak tam gra się nam dużo lepiej. Po raz kolejny mamy nóż na gardle, bo może to być ostatni mecz, ale zrobimy wszystko, żeby odwrócić tą serię i myślę, że się to nam uda.